No siema, dzisiaj nadszedł ten czas, aby w końcu ujawnić wam projekt, którego los zależy w całości od was. Ale o co konkretnie chodzi? O tym dowiecie się później. A teraz krótka historia o tym, jak w ogóle doszło do tego, że kupiłem Staliona.
O, jesteś. Stallion D S D na lampkach, mini szyb czterdzieści, wirelessy.
O, biorę Staliona.
Dobra. No wiem, że nie kupię, bo jesteś fałszywy.
Tylko muszę zobaczyć.
I say you false.
Czekaj, tylko muszę obliczyć, ile on kosztuje tak naprawdę.
No.
Zaskoczyłeś mnie teraz.
Serio?
No.
Chodź Senta zobaczysz, man.
Man, you have problem. To jest, to jest Sentinel twoim zdaniem.
To jest to, to, to.
To, to jest Sentinel.
No, siadaj! Właśnie nie pamiętam, jak kiedyś mówiłeś w ogóle.
To jest tanie, jeżeli...
Nie, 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 nie.
No, czekaj, wyciągniemy, wyciągniemy go jeszcze.
To ty byłeś z tą strategią, gdzie się pchało i ty to robiłeś ten? A nie, to Koksik tak robił.
Chcesz
To walka na jeden dwa za dwadzieścia koła. To dwieście czterdzieści pięć bez manany albo z mananą, jak chcesz.
Dostałem donata. <laughs> pięćset złotych.
No i co mnie próbujesz wyrolować? Jeszcze manana na P P za pięć koła, nie wiem.
Jak za pięć... Jaka ma na... Jak, ja, jakie przechowalni w dobrym stanie technicznym? No proszę cię.
A wiesz, ile na tobie zarobiłem?
Idiota. No ile?
Wiesz, wiesz ile na tobie zarobiłem?
No ile? Poli.
Nie licząc manany, zarobiłem na tobie dwanaście i pół koła i tak?
No i widzisz, i widzisz, ty mnie rolujesz, nie?
Ale, ale i tak w dobrej cenie kupię, nie...
Jak mnie on zatrzyma, to nie wiem, co zrobię.
Jedziesz, więc ty jedziesz tyle, ile ograniczenia.
Ale wyprzedziłem na... Gdzie on zniknął? Ty gdzie on się...
No nie.
Gdzie on zniknął? No to i tak ma na nas siedem kawardo nad osiem, więc...
siedem ka! Manana!
A B dwa? A B dwa? A B dwa?
Ta manana na up dwa jest? Co jeszcze? Co jeszcze?
Ej, no ładnie. Zrobimy triczek. Zrobimy triczek. Mam nadzieję, że przy takim V-Maxie wyjdzie. O Jezus, boję się troszkę. Dobra, wyjdzie.
Nie? Lagowało cię?
Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że te urywki was <laughs> nie zanudziły. Eee, czekaj, którędy teraz wyjechać? Wiecie, chciałem, żebyście wszystko wiedzieli, nie? Jak to, jak to, jak to w ogóle było. Z tym, że, że kupiłem to super autko. No i w ogóle to było tak, że to była miłość od pierwszego wejrzenia. <laughs> Naprawdę. Kiedy zobaczyłem te auto w salonie, od razu wiedziałem, że, <laughs> że chcę je mieć. Ten, ten ty... Dodali D M-a, nie? Ale nikt na tym D M-ie nie siedzi. To jest chyba jeden z najmniej udanych, jedna z najmniej udanych aktualizacji w ogóle na For Life, dosłownie jest czterysta dwadzieścia osób obecnie na serwerze i dosłownie nikogo nie ma na tym D M-ie. W zadaniach dziennych jest taki quest, żeby, żeby z***ć, żeby wyeliminować ileś tam graczy na, na właśnie strefie D M. I właśnie nie wiem, czy nadal te, te zadanie jest dostępne, bo, bo tego się po prostu teraz nie da zrobić praktycznie, naprawdę. Albo trzeba wziąć jakiegoś kolegę do pomocy, albo kampić na tym D M-ie przez, przez dobre kilka godzin. Jest godzina dwudziesta.
I, i to jest godzina szczytu i jest zero osób. Nie wiem, nie wiem, co aż tak zawiodło. Możecie napisać swoją opinię na temat właśnie tej aktualizacji, czy też ogólnie na aktualizacji na, na, na serwerze, bo widziałem, że, że został dodany jakiś, cytuję, system niestandardowych ulepszeń wizualnych pojazdu, czyli coś, co wykracza jakby poza wariant. Nie wiem, jak to działa, to jest chyba u jakiś, mi, mis, jakiś mistrz tak sam to ma. Warning. Dobra, i jest tylko jeden taki warsztat, jeśli dobrze widzę, więc, więc obecnie nie da rady jakby sprawdzić, jak to konkretnie działa. A i jak coś, ja mówię, że to jest jakby nowa zmiana, nie? Ale nie wiem, kiedy to wrzucę. Być może wrzucę to dopiero za jakiś czas, więc to już nie, nie musi być aż tak nowe, jak, jak mówię. Ale słuchajcie, przyjechałem tutaj, aby ulepszyć silnik. To jest w ogóle Stallion jeden sześć. Tak, słuchajcie, wszystko zależy od was i jak to konkretnie ma działać. Swoje propozycje piszecie w komentarzach, co następne mam dodać, czy to jakieś felgi, czy kolor zmienić. Jeśli będzie to kolor, to proszę was, żebyście pisali całe R G B, bo to mi trochę ułatwi sprawę, że tak powiem. Będę wybierał to na takiej zasadzie, że komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, on będzie miał wtedy największy priorytet. I na czym bym się chciał teraz skupić, to jest przede wszystkim kolor pojazdu, felgi, ewentualnie właśnie kolor felg. Więc jeżeli mam jeszcze jakichś oglądaczy, że tak powiem, kochanych widzów, to proszę was, abyście pisali komentarze właśnie na temat przyszłości tego oto autka. A czemu mówię tak niepewnie? No nie było mnie półtora roku na YouTubie, więc dużo się mogło pozmieniać. Zapomniałem o najważniejszej rzeczy, czyli słuchajcie, pomiar. Pomiar przed i po. Czy ja mam tu A pięć, mam A pięć. I jedzie to sto dziewięćdziesiąt pięć albo sto dziewięćdziesiąt. Kurwa! No nie, no pułac, no pułac, gościu, pułac, no gdzie jedziesz? Dobra, nagrane. Słuchajcie, wszystko się nagrało. <laughs> Oczywiście żartuję. Więc tak sto tysięcy wydane dosłownie w pięć sekund. Raz, dwa, trzy. Boli, boli, naprawdę boli, ale projekt to projekt. Nigdy nie robiłem żadnego projektu na YouTubie i wydaje mi się, że to w końcu pora na to, na taki pierwszy projekt. Czy ja muszę od nowa apy dawać? Prawdopodobnie tak. I leci teraz równo dwieście, więc zależnie od tego, jak było poprzednio, to jest pięć albo dziesięć, chyba właśnie pięć. Ale nie, no co się <laughs> dzieje? Widziałem, że dodali jakieś nowe wyścigi. Nie wiem, gdzie one są, nie wiem, jak one są oznaczone. Dobra, widzę, słuchajcie, wyścig w Los Santos. Lecimy na niego. Na początku myślałem, że to się swojego auta używa, ale jak się okazało, to jednak nie. Jednak tam jakiegoś gotowego. Czy ja mogę tu przejechać? Mogę chyba, nie? Chyba, nie wiem, czy mogę. Dobra, rura. Co?
Co? Ej, co to jest? Ej, halo? E, witam. Słuchajcie, nie wiem, to jest, to jest totalnie z przypadku. Nie wiem, co tu się stało, ale jakaś, nie wiem, nie ma jakąś kontrolę. Y, Wpisów żadnych nie mam, bo widziałem, że teraz jest to... O. Dobra, słuchajcie, c- co tu się właśnie wydarzyło? Prawdopodobnie właśnie sprawdzali wpisy. Jak już mówiłem, ja żadnego nie mam. Czy ja mam wyjechać w lewo czy w prawo? Chyba prosto. Tak, prosto. Tam mówiłem, że właśnie teraz dodali takie coś, jeżeli ktoś ma wpisy, to jest napis. Tam w lewym dolnym rogu, że jest poszukiwany. Jak znajdę, to wstawię screena właśnie jak to wygląda, chociaż no mówię, no ja ten odcinek prawdopodobnie wstawię za jakiś miesiąc, może krócej, więc każdy już będzie wiedział, że takie coś właśnie istnieje. Dobra, je, jest wyścig. Yy, słuchajcie, wybrałem specjalnie ten wyścig, bo widzę, że jest fajna fura, to jest chyba Uranus. O, jest, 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 ale to jest płatny parking, no dobra, no to zabulę, no trudno się mówi. Nie, to nie jest płatny parking. A, to git, to jest super. <laughs> trzysta koła w kieszeni, ja na parking płaczę. James, słuchaj, James. Yy, trasa. Data zakończenia, czekaj, co? E, bo to już za datą... Co?
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的社区。主演钱德勒、罗斯、波斯尼、瑞秋、莫妮卡和一些其他他妈的演员们。朋友是一个坚韧不拔的纪录。
Trzy minuty, słuchajcie, trzy minuty. Jak sami widzieliście, pobiłem rekord. Yy, no tutaj widzicie, no, no, no autentycznie pobiłem rekord, tak. Dobra, no jakaś tam padaka była, ale <laughs> chyba nie była aż tak źle. Mm, no... Chociaż ja bym, ja bym chyba tego nie wstawiał do odcinka, wiecie, naprawdę, chyba bym tego nie wstawiał. Aczkolwiek, aczkolwiek tak umieram z cringe'u obecnie, że to koniec dzisiejszego odcinka. Siema.